Hejka moi drodzy, dzisiaj będę robić film pod tytułem Back to School, ponieważ już dużymi krokami zbliżamy się do tej pięknej daty, jaką jest 1 września. Ze względu na to, że ja już dawno edukację skończyłam, mam tutaj asystentkę, która zna się na rzeczy.
No i a właśnie dzisiaj będziemy nagrywać Back to School, więc może już bez przedłużania zaczynamy.
Zaczynamy, łapeczki do góry i oglądamy.
W ogóle nie wnikacie w to, spokojnie, tutaj mnie tylko kot podrapał.
Moja asystentka wspaniała, która siedzi obok mnie, przyniosła mi tutaj swoje rzeczy do szkoły, które sobie kupiła i będziemy Wam pokazywać, co tutaj jest. No, w środku będziemy pokazywać plecak. Zapraszamy do oglądania. Pierwsze, co mamy tutaj do pokazania dla Was, jest to plecak firmy Coolpack, który kupiła moja asystentka
Empiku.
w Empiku. Ile dałaś za niego?
A znaczy nie ja, tylko tata. Ale dałam 160 zł.
No dobra, moi drodzy, no to zaczynamy oglądać, co jest w środku plecaka. Ja otwieram, ty wyjmujesz, czy na odwrót?
No musisz ty wyjmować i pokazywać. A ja będę czasami mówić coś.
No dobra. Komentować, tak, dobra.
Albo na zmianę.
No dobra, zobaczymy, wyjdzie w praniu. Dobra, pierwszą rzeczą z tornistra, znaczy plecaka, <laughs> jest
Piórnik.
piórnik z...
Flamingiem z magiczną właściwością.
Ale zobaczcie, co właśnie on robi. A, świeci się! No dobra. No tak, trochę obiłam tego flaminga, ale to nic. Teraz zobaczymy, jaka jest zawartość tego piórnika. Tada! Zobaczcie. Asystentko, powiedz, co jest w tym piórniku?
Tak, więc pierwszą rzeczą jest taki bardzo sympatyczny flaming. Jest on z Poczty Polskiej, w Skarżysku. I tak samo ten. No i reszta, nie wiem gdzie jest. To pewnie w drugim piórniku. Takie.
No, też jest creepy.
Tak. Następną rzeczą jest taki długopis zmywalny, zwyczajny, różowy. Kolejną rzeczą, może ty coś zaprezentuj.
To jest pomadka Dominika Rupińskiego. Wersja różowa. Pachnie takimi Gumami balonowymi.
Albo watą cukrową bardziej.
Albo watą cukrową. Taka malutka pomadka przezroczysta do piórnika.
Zwykły klej, to już nieważne. I teraz przechodzimy do takiej mniejszej rzeczy. Jest to taki malutki zestaw kredeczek z podstawowymi kolorami. I później tutaj jest taka siateczka z taką kieszonką.
Trochę wyżej, bo nie widać.
I jak coś, to ten piórnik jest z Carrefoura. I po prostu tutaj są mazaki. Tak one wyglądają.
Wow! Leci Boże, Krupiński, Rupiński. <laughs>
Pozdrawiamy każdego Krupińskiego, który to ogląda. Albo Rupińskiego też.
Rupiński też mówi. Drugi piórnik, tylko taki w serduszka, plastikowy, mniejszy.
Mniejszy. I jest on z CCC. Z tego co pamiętam, kosztował on 20 zł. Założę sobie taki pierścionek z LOL.
To jest, moi drodzy, taki długopis.
Tak samo z Poczty Polskiej, taki
<laughs> Taki widać.
creepy.
To jest, moi drodzy, dżdżownica.
Taka fajna zawijana.
Myszka.
Jest to korektor przy...
Gumki specjalnie właśnie do szkoły, taka właśnie fajna tęczowa i taka zwykła, klasyczna myszka.
I to jest też z Poczty Polskiej, a to jest z Empika.
Wszystko z Poczty Polskiej.
A to jest...
Pozdrawiamy wszystkich pocztowców.
I to też jest z Poczty Polskiej, a to jest z Empika. Ta gumka kosztowała 5 zł, pamiętam.
Pamiętasz, <laughs> dobrą masz pamięć.
Żelopisy kosztowały chyba 10.
Ale to co, komplet?
Znaczy nie, tego nie, bo...
To jest coś innego. To są za 5 zł żelkopisy, tak?
I one są z Poczty Polskiej, tak samo.
Też tutaj mam o taki długopisik. Właśnie on się ściera. Tu jest gumeczka, pisze się nim i się ściera. Też fajna rzecz na notatki. No, taśma
Taśma zwykła, klejąca z Empika.
dokładnie klej.
To też z Poczty Polskiej, to też z Poczty Polskiej, a to z Biedronki.
A to z Biedronki od Dominika Rupińskiego.
Nie wnikajcie, że ja biorę w ogóle dwie pomadki, ale no.
Ale ta ładniej pachnie.
No, bo bardzo, bardzo, bardzo mi usta schną, naprawdę.
Tak bardziej pudrowo. No, trzeba dbać o siebie.
I teraz skończymy już temat piórników i przechodzimy do tematów takich rysowniczych i ogólnie takich tematów innych od piórników.
Tutaj mamy fajne kredeczki z lolami, laleczkami. Jesteś ich fanką, prawda?
No już mniej, bo te kredki są akurat z tamtego roku.
Aha. Ale nie, no chyba jeszcze twoja grupa wiekowa to lubi lole. No dobra. Co?
I to są takie kredki z Bambino, takie grube, zwykłe.
Aż swędzi mnie broda. No takie fajne. Sama bym nimi pomalowała.
No.
Zobaczcie, jakie są fajne.
Akurat mam pierścionek LOL do tematyki LOL.
Tak, piękne.
Cute.
No dobra, moi drodzy, kredki były, to teraz czas na farbki. I tu mamy farbki takie akwarele piękne. Troszeczkę są pobrudzone, ale to nic. No tutaj też.
Po prostu z tamtego roku są, ale jeszcze się nadają, bo jeden raz był używany.
Tak. No sympatycznie. Akwarele, tyle kolorów. Ile tu mamy już? 12 kolorów. No.
Ocena 10 na 10.
Moi drodzy, kolejna rzecz. Moi drodzy, moja asystentka się właśnie zapowietrzyła i dostała czkawki, więc ja troszeczkę poprowadzę show. Tu mamy plastelinę z piesełem, proszę. Piękne kolory, 12 kolorów. Ja bardzo lubiłam lepić z plasteliny, gdy byłam mniejsza. No teraz, no to już jestem dorosła.
Jak coś, to te farby są z Astry.
To nie są farby, to jest plastelina. Ty masz czkawkę, to siedź, ja teraz mówię.
Ej, powiedz, że one są z Empika za chyba jakieś 18 zł.
W Empiku za 18 zł można sobie kupić taką plastelinę z firmy Astra.
Z firmy Astra.
Wygrzebałam teraz jeszcze takie pastelowe linijeczki, 15 cm. Fajne, urocze. Sąsiad się rozwija. Nie przy wszystkich produktach mówię ceny, ale tutaj akurat jest cena. 7,99 kosztowały te linijeczki, ale są
Czyli 8 zł w zaokrągleniu.
tak bardzo urocze. Proszę. Ej, jeszcze tutaj do tych farbek akwarelowych mamy te pędzelki, nie?
Pędzelki z firmy Strigo.
Strigo, ale ceny nie ma.
I one są też z tamtego roku, ale chyba kosztowały gdzieś tak około... Tak, one kosztowały chyba jakieś 5-10 zł. One są chyba sprzed 2 lat.
50. Ale fajne są.
Tak, sprzed 2 lat.
Ja się maluję podobnymi, no, jak robię makijaż.
To kolejna rzecz. O, zobaczcie. Dla małych artystów. Za 11,99 takie z Empika, takie bibułki.
Z Empika. W ogóle, poczekaj.
One są takie perłowe. Fajne są.
I większość, gdzie są takie ceny, to znaczy, że są z Empika. To mów też, jak są takie ceny, to znaczy, że z Empika.
Tak? No dobra. Jak ogarnę. <laughs> No dobra. To takie fajne, ile tu kolorów jest? 5 kolorów. Bardzo sympatyczne.
Takie malutkie.
I takie malutkie. I błyszczące na perłowo. No to jak jesteśmy przy temacie bibuł, no to kolejne bibułki dla młodych artystów, też z Empika za 11,99, tylko że one tutaj są takie pastelowe. I jest też sztuk kolorów <laughs> 5, więc bardzo fajne. Znaczy tu jest więcej sztuk niż tutaj chyba. Tak, tutaj pakowane są pojedynczo, a tutaj po dwie sztuki. Ale też są urocze i bardzo ładne. A tutaj jeszcze mam bloki rysunkowe. Zobaczcie, taki blok rysunkowy z LOL i blok rysunkowy z lamami.
I pisze Amazing.
Mam tutaj jeszcze taki fajny gadżet. Jest to zeszyt, tylko że on jest taki jakiś skomplikowany, tak?
Ale tak, jest taki zeszyt. Tutaj są takie wypustki. Więc ja sobie może stanę i tak wam pokażę. O tak. To jest taki zeszyt.
Cenzura. <laughs>
Taki zeszyt z wypustkami. No i po otwarciu jest brokatowa strona, nie sypiąca się.
ASMR. <laughs>
Napiszcie, jeśli chcecie ASMR, bo możemy nagrać. I można sobie ustalić tak. Z tego, co zatrybiłem. Od brokatowej strony do strony niebieskiej notatki z polskiego. Od niebieskiej strony do pomarańczowej strony notatki z matematyki. A od pomarańczowej strony do żółtej strony notatki z języka niemieckiego.
Masz niemiecki? Nie masz angielskiego?
No mówię tylko tak dla przykładu.
A, dla przykładu myślałam, że już planujesz.
Od żółtego do fioletowego notatki z włoskiego. Od fioletowego
Poliglotka. <laughs>
do białego notatki z
O.
Nie wiem.
Tutaj już jest koniec historii.
O, historii. I właśnie tutaj łatwo można sobie znaleźć notatki, bardzo fajna opcja. A z drugiej strony jest normalnie biały i jest to z Empika za 18 zł taki zeszyt.
Asystentka sobie kupiła.
A propos zeszytów.
A propos zeszytów, tu są takie sweet zeszyciki. To jeszcze tak. Zeszyt z piesełem w kratkę jest, taki cienki, 16 kartek. To nie wiem, chyba matematyka. Tu jest taki sam, ale w linie, to będzie język polski, kolorowe linie. Tu taki zeszycik ciemny z motylkiem. No nie wiem, w kratkę jest, więc nie wiem, do religii chyba będziesz go mieć, nie? <laughs>
Tak.
A tutaj jeszcze mam dwa zeszyciki, tylko że jeden zeszyt jest w linię i drugi jest w kratkę, ale też z takimi sympatycznymi dzieciowymi zwierzątkami. Znaczy, że zwierzątka są dziećmi. Dobra, moi kochani, no to w takim razie żegnamy się. Mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy Back to School. Prosimy o łapeczki do góry i o subskrypcję. Na razie, pa!
Pa, pa! Buziaczki, subskrybujcie, lajkujcie wszystko, co możecie. Donatujcie na Tipply.
No dobra, już.
A czemu masz Tipply?
Do donate'ów.